W Muchowskim Centrum Edukacji Ekologicznej i Wulkanizmu odbył się festyn z okazji Dnia Rodzicielstwa Zastępczego. Festyn został zorganizowany w ramach projektu Aktywni i Potrzebni – systemowe wsparcie działań na rzecz aktywnej integracji realizowane przez PCPR w Jaworze. Projekt skierowany jest do osób niepełnosprawnych oraz wychowanków rodzin zastępczych i placówek opiekuńczo-wychowawczych, którzy rozpoczęli lub niedługo rozpoczną proces usamodzielniania. W festynie oprócz uczestników projektu wzięły udział rodziny zastępcze z terenu powiatu jaworskiego oraz ich podopieczni, wychowankowie placówek opiekuńczo-wychowawczych, a także mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej w Jaworze i ich opiekunowie. Była to znakomita okazja do integracji mieszkańców powiatu jaworskiego, dzięki czemu można było lepiej się poznać, wymienić doświadczeniami, a przy okazji wspólnie spędzić czas na przyjemnej zabawie. Festyn został przygotowany przez pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Jaworze, Zespół do spraw pieczy zastępczej, którego kierownikiem jest Izabela Aniołek, oraz zespół projektowy, którego koordynatorem jest Magdalena Machura. Starosta Stanisław Laskowski skierował słowa uznania oraz podziękowania dla rodzin zastępczych, które pełnią bardzo ważną i odpowiedzialną funkcję, dając opiekę i poczucie bezpieczeństwa dzieciom, które nie mogą wychowywać się z rodzicami naturalnymi. Życzył opiekunom wytrwałości i zadowolenia z wykonywanej pracy. Grażyna Rutkiewicz odczytała list Rzecznika Praw Dziecka z okazji Dnia Rodzicielstwa Zastępczego, który także był zaproszony na uroczystość. Jednak wcześniej zaplanowane obowiązki nie pozwoliły mu na przybycie. Festyn oprawiony był muzyką oraz zabawami i konkursami dla najmłodszych i nie tylko, za udział w których można było otrzymać słodki upominek. Najwięcej radości najmłodszym sprawiła dmuchana zjeżdżalnia, suchy basen z piłeczkami oraz trampolina, które były oblegane przez dzieci przez cały czas trwania festynu. Dużo radości maluchom dostarczyli strażacy i policjanci, którzy także brali udział w festynie. Dzieci mogły z bliska obejrzeć wóz policyjny i strażacki, włączyć syrenę, z bliska obejrzeć umundurowanie strażaków i policjantów oraz wyposażenie wozów. Widać było duże zainteresowanie dzieci, wśród których na pewno niejedno marzy teraz o zawodzie policjanta czy strażaka. Dla wszystkich przygotowany został smaczny poczęstunek. Gulasz to zasługa pracowników ośrodka Pałacyk w Muchowie, natomiast kiełbaski z grilla i słodkości przygotowali pracownicy PCPR w Jaworze.